Super! To jeszcze ogarnę!
Do biegu. Gotowe. Start!
Ej, dziewczyno, ułan w boju pan, pocałowałaś białej róży kwiat.
Nieszczery był twej dłoni dar? Czy też może wygasł twego serca żar? Czy nieszczery był twej dłoni dar?
Na misji jako gospodarz tego miejsca witam wszystkich bardzo serdecznie i cieszę się, że już od wielu lat gromadzimy się tutaj na wspólną modlitwę, na wspólne dziękczynienie za dar wolności, że te uroczystości w Kościele zwieńczają niejako te wydarzenia, które przeżywa nasza ojczyzna, które przeżywa nasza lokalna konstancińska wspólnota.
Wielebny księże dziekanie, drodzy parafianie, szanowni goście na dzisiejszej mszy świętej, odprawianej w intencji kolejnej rocznicy mszy odzyskania niepodległości. Na spotkaniach rocznicowych przypominamy, że w dniu 10 listopada przyjechał do Warszawy wraz z generałem Sosnowskich z więzienia w Magdeburgu Józef Piłsudski. W dniu 11 listopada 1918 roku Rada Regencyjna Królestwa Polskiego przekazała mu pełną władzę. Kto to był ten, któremu przekazano dalsze losy Polski? Oto jego krótka biografia. Urodził się 5 grudnia 1867 roku w Zułowie na Wileńszczyźnie. Syn Józefa Wincentego, Który był komisarzem Rządu Narodowego w Powstaniu Styczniowym na powiat kowieński. Matka Maria z Bierniczów. Współtwórca Legionów. Działacz Polskiej Partii Socjalistycznej. Naczelny wódz. Pierwszy marszałek Polski. Wola walki i wiara we własny czyn zbrojny. Jego bezgraniczne umiłowanie niepodległości hartowały żołnierzy Polski podziemnej w ich walce za wolność i niepodległość ojczyzny z okupantami z zachodu, ze wschodu. Oto co powie marszałek o znaczeniu Polski. Polska, jeżeli chce być silną, nie na uroczystościach, nie przy kielichu, lecz w codziennej pracy, w codziennym słuchaniu ogólnych i zjednoczonych praw, Polska musi być jednością. Idzie o to, aby kraj nasz zrozumiał, że swoboda to nie jest kaprys, że swoboda to nie jest mnie wszystko wolno, a drugiemu nic, że swoboda, jeżeli ma dać siłę, musi jednoczyć, musi łączyć. Proszę zebranych, w roku 1941, w rocznicę śmierci marszałka, generał Rowecki na odprawie sztabu, wówczas jeszcze ZWZ-u, powiedział: dziś my, powołani do walki o wolność, żołnierze Polski podziemnej, pozostawiamy innym wygłaszanie sądów o marszałku Piłsudskim jako polityku. Zwracamy się natomiast dziś myślą i sercem do wielkiego wodza, aby spod Wawelskiego grodu cień jego w walce naszej błogosławił. Bóg zapłać za uwagę.
Rodacy, mieszkańcy miasta i gminy Konstancin Jeziorna. W tym miejscu 15 sierpnia 1937 roku pracownicy fabryki papieru Mirków upamiętnili zwycięską Bitwę Warszawską 1920 roku w formie tablicy pamiątkowej następującej treści. Bóg i Ojczyzna. Nieśmiertelnemu Królowi wieków, Zbawicielowi świata, Bogu Człowiekowi, Jezusowi Chrystusowi. W 17. rocznicę cudu nad Wisłą cześć i chwałę głoszą za zwycięski oręż polskiego żołnierza wdzięczne serca pracowników Mirkowej.
Stajemy tu dziś do apelu poległych, by w 96. rocznicę odzyskania niepodległości oddać cześć i hołd wszystkim tym, którzy w latach 1914-1921 przyczynili się do odrodzenia i umocnienia państwowości polskiej. Wołam o zachowanie w pamięci ich ofiary dla Polski i narodu polskiego. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci.
Wzywam wszystkich poległych polskich żołnierzy służących w armiach zaborczych, którzy niejednokrotnie walczyli przeciwko sobie, a szczególnie tych, którzy leżą na cmentarzu w Maryninie, a zginęli w walce na czarnej drodze prowadzącej do Obor. Uwiecznionych w opowiadaniu Stefana Żeromskiego Pomyłki. Do was wołam: Moczyński, Rogoziński, Fabiński, Kornowski, Krajewski, Rekowski, Zakrzewski z armii niemieckiej oraz do was żołnierze Wąsowicz, Zabielski, Galewski, Wiktor, Szczerbiński z armii rosyjskiej. Stańcie do apelu.
Polegli na polu chwały.
Proszę uprzejmie. Skórkę. Tak, zawsze każdy o skórkę. Proszę uprzejmie skórkę. To jeszcze.